No tak, tak na gorąco, no przede wszystkim gratuluję tutaj gospodarzom trzech punktów, nie mówię, biorąc pod uwagę to, że gdzieś tam dzisiaj rano musieliśmy wyjechać, nie, czterysta pięćdziesiąt kilometrów, nie jest to komfortowa sytuacja, no ale uważam, że zawodnicy zagrali dobre zawody, mecz otwarty, gdzieś tam mówię troszeczkę ta niepotrzebnie stracona pierwsza bramka, która gdzieś tam poniekąd ustawiła e, ten mecz. E, no mówię, druga połowa to już gdzieś tam siedemdziesiąta, siedemdziesiąta piąta minuta, widać było to zmęczenie i konsekwencja, nie? Gdzieś tam musieliśmy zrobić kilka zmian. Te zmiany nie dały takiej jakości, co, co ci zawodnicy, co grali od pierwszej minuty. No i tak to się potoczyło. No wiadomo, druga bramka to już konsekwencja. Gdzieś tam próbowaliśmy wyrównać, wyszliśmy wyżej, poszła kontra, dziewięćdziesiąta, tam bodajże, nie wiem, trzecia minuta. No i co? No jeszcze raz gratulacje dla, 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 dla gospodarzy, trzech punktów. Myślę, że bardzo cennych. Mówię, my mamy teraz troszeczkę inne, inne cele. No i myślę, że ten cel, który gdzieś tam mamy, taki pozasportowy, no to spróbujemy go zrealizować, tak. I w sumie to tyle, nie?
No cóż, no cieszymy się na pewno bardzo z tego, z tego zwycięstwa, bo wiedzieliśmy mm, o co gramy, że to jest taki mecz tak naprawdę o być albo nie być i, i chcieliśmy sobie przede wszystkim udowodnić, ale też przy okazji kibicom, którym dziękuję za tak liczne dotarcie i wsparcie naszej takiej grupy, grupy kibicowskiej, bo, bo, bo oni też jeżdżą za nami i kibicują na tyle, na tyle, ile są w stanie, więc, więc ciężar głowy tego meczu na pewno był duży, tym bardziej cieszę się, że wytrzymaliśmy, były różne fazy tego meczu, że my mogliśmy strzelić bramkę, mogliśmy też stracić, bo, bo Wisła Puławy przejmowała inicjatywę, ale to jak przejmowała inicjatywę, to mam, mam takie poczucie, że mimo wszystko było pod kontrolą. Myślę, że jak szybciej byśmy zamknęli mecz, bo mieliśmy ku temu stuprocentowe sytuacje, to, to ten mecz byłby spokojniejszy, a tak to do końca musieliśmy drżeć, czy drżeć, czy ten wynik dowieziemy do końca. Dowieźliśmy, strzeliśmy w dziewięćdziesiątej na dwa zero. Myślę, że myślę, że zasłużenie. To był taki mądry mecz, o który też apelowałem zespół, gdzie, gdzie trochę się schowaliśmy, trochę oddaliśmy inicjatywę i zagraliśmy jedną z naszych groźniejszych broni, czyli tym atakiem szybkim. No i gratulacje za postawę dla zespołu, za ten, za to zwycięstwo i za taką mądrą, konsekwentną grę.